Halo?
Coś mi pierdzi w uchu. Już jesteśmy na antenie, tak?
Mnie też.
Czy jesteśmy?
<laughs> Przepraszamy, ale zakłócenie.
Hej! Zakłócenia fonii, ale już wracamy do Państwa.
Przeszło.
Krzysztof Gojdź.
Krzysztof Gojdź jest naszym gościem. Lekarz Nie jesteś, lekarz medycyny
Otolaryngologiem nie jestem, nie pomogę.
Nie pomożesz tej przypadłości.
estetycznej. Krzysiu, łysienie dotyczy nie tylko mężczyzn, ale także i kobiet. Jakie są najczęstsze przyczyny utraty włosów i jakie są najlepsze metody na to, żeby powstrzymać migrację z głowy na plecy, jak mówi Marcin?
Przyczyn jest wiele. No na pewno genetycznie jesteśmy uwarunkowani to, czy mamy dużo tych włosów, czy też nie, ponieważ ilość mieszków włosowych jest właśnie zakodowane w naszym kodzie genetycznym i tego nie zmienimy.
Mhm.
Ale przyczyny mogą być również hormonalne przy łysieniu androgenowym, czyli zaburzenia gospodarki hormonalnej, czyli nadmiar na przykład hormonów męskich, nie tylko u mężczyzn, ale właśnie również u kobiet.
To najbardziej skrajny przypadek najpierw weźmy pod lupę, czyli gość, który ma łysego ojca, łysego dziadka, łysego wujka, nawet pies jest łysy w rodzinie i on wie, że też będzie łysy. Czy on może coś zrobić, żeby a. Wydłużyć sobie ten okres cieszenia się fryzurą do maksimum, b. W jakiś sposób go powstrzymać, oprócz przeszczepu włosów? Czy można coś zrobić?
Bardziej ja bym zastosował tak profilaktykę, czyli jak już te włosy zaczną wypadać, to faktycznie wtedy trzeba rozpocząć na przykład we wspomnianym materiale
Mhm.
mezoterapię osoczem bogatopłytkowym, czy też mezoterapię specjalnym koktajlem witaminowym, czy z aminokwasami, czyli takimi elementami, które są potrzebne skórze głowy do tego, aby ten włos wyrastał.
Mhm. Czy włos raz wypadnięty może odrosnąć?
Niestety, no tutaj już ciężko, ale możemy powstrzymać ten proces wypadania włosów. Ja bym tutaj również dla takich osób zalecił konsultację u trychologa, czyli u lekarza, który skończył kurs właśnie leczenia wypadania włosów i czy też leczenia skóry głowy, lub też faktycznie może u endokrynologa, ażeby zbadać i wyrównać te poziomy hormonów.
Mhm.
Powiedziałeś również, Krzysiu, że może być podstawa, o której też często wspominamy w naszym programie, stres ogromny może wywołać takie utraty i wtedy jest potrzebna ogólnolekarska konsultacja, żeby znaleźć przyczyny tego łysienia.
Absolutnie. Absolutnie tak. Również niedobory witaminy D3, czy też cynku, żelaza, to również ma wpływ na jakość włosa i właśnie na problem wypadania włosów.
Patrzę na tego nieszczęśnika, który się znalazł na twoim fotelu.
Nakłuwany.
Czy taka terapia, czym ma skutkować taka terapia? Jak już nastrzyknąłeś jego skórę głowy, to czego można się potem spodziewać?
Ten nieszczęśnik to menadżer mojej kliniki, Oskar Litwin, któremu faktycznie teraz zarekomendowałem kilkukrotne ostrzyknięcie skóry głowy osoczem bogatopłytkowym, ponieważ osocze bogatopłytkowe, a bardziej płytki krwi zawarte w nim, powodują to, że ten włos jakby wyrasta ze skóry, czyli wzmacniamy mieszek włosowy. Możemy nawet Do około 20% zwiększyć ilość wyrastanych włosów, czy nawet pogrubić ten włos. Ale to nie wystarczy jeden zabieg. Niestety tego typu zabiegów trzeba wykonać więcej.
Trzeba powtarzać.
Co więcej, zalecamy również wcierania preparatów takich jak minoxidil 5%, to jest na receptę, lub też 2%, który można kupić w drogerii, czy też zakupić w salonach fryzjerskich.
Co jeszcze można zrobić, Krzysiu, dla siebie w domowych warunkach, nie w gabinecie dermatologa, bo nie wszystkich też stać na takie zabiegi.
Tak.
Nasze babcie mówiły tak, strzyc się krótko i często, to włosy odrastając będą mocniejsze. B.
Rzepą się smarować, śmierdzi strasznie, ale włosy po niej odrastają.
Tak jest. Koktajle z jajek na przykład.
Jajka, oliwy i różnych innych rzeczy.
To wszystko działa, czy nie?
Słabo działa, bo to działa powierzchniowo, ale na pewno można wzbogacić dietę właśnie o cynk, o żelazo, czy też o suplementację witaminy D3. A u fryzjerów, tutaj zaznaczam, że bardzo ważną rolę fryzjerzy również mają, ponieważ to oni widzą, czy nam włos wypada.
Oceniają nasze włosy, tak.
Dokładnie tak. I to oni mogą polecić na przykład do wcierania specjalne preparaty, czy właśnie wysłać już do specjalisty.
Ja chciałabym teraz na chwilę zmienić temat naszej rozmowy, zapytać się o publikacje, które się ostatnio pojawiły, w którym wygląda na to, że zdradzałeś tajemnice lekarskie, opowiadając o swoich znanych pacjentkach. Jaka jest prawda z twojego punktu widzenia? Czy rzeczywiście złamałeś tę tajemnicę?
Absolutnie nie. Lekarz nie może złamać tajemnicy lekarskiej, nie może opowiadać o swoich pacjentkach. Jeżeli mówimy o tabloidach, brukowcach, a czytałaś kilka miesięcy temu, że w Wiśle pływa wieloryb, ale też czytałem, że w centrum Warszawy kobieta została zaatakowana przez owce opętane przez szatana. To są, tak, no widzisz, to są wyssane z palca informacje, które bardzo często tabloidy wkładają w nasze usta.
A to akurat prawda.
Uważam, że lekarz nie powinien absolutnie zdradzać żadnych tajemnic lekarskich. Jeżeli chodzi o mnie i o gwiazdy, które do mnie przychodzą, gwiazdy fajnie, że same przyznają się, że dbają o siebie, że chodzą do kosmetologa czy do lekarza.
No to nie jest powód do wstydu żaden.
Absolutnie tak. Promujmy to, że trzeba profilaktycznie zadbać o swoją skórę twarzy i to nie jest wstyd.
Ja chciałam zapytać o publikację dotyczącą Małgorzaty Kożuchowskiej.
I to mogę mówić.
Małgorzata jest twarzą twojej kliniki, prawda?
Tak.
I nigdy tego nie ukrywała.
Tak.
Natomiast informacja o tym, że ktoś ją zrobił, zrobił od nowa, zbudował, zmajstrował, to jest trochę co innego, prawda?
Małgorzata nie jest Frankensteinem, żeby ją tak traktować.
Żeby ją robić, tak jest, dokładnie, przy tej urodzie.
Wiesz, Małgorzata przede wszystkim jest dokładnie piękną kobietą. Dwa, no, ma cudowne, naturalne rysy i ma to samo podejście do urody, do piękna jak ja, czyli dokładnie naturalność, nie zmiana rysów twarzy, nie botoks, czy nie nadmierna ilość wypełniaczy, tylko wszystkie naturalne metody. Małgorzata tak, nawilża skórę twarzy, dba o tą skórę, ponieważ no, dzień w dzień jest na planie filmowym, czy absolutnie tak, to przecież to wpływa na jakość skóry, więc musimy tutaj zadziałać dokładnie takimi nawilżającymi zabiegami, ale na pewno nie żadnym botoksem, czy też zmianami rysów twarzy.
Makijaże gęste, ciężkie.
To nie jest ani moje podejście do medycyny estetycznej, czy do wyglądu, ani Małgorzaty.
To też nie jest w twoim interesie mówienie o swoich pacjentach, kiedy oni sobie tego nie życzą, no bo jedna taka akcja i kończy się twoja kariera, więc byłby to strzał w kolano.
Absolutnie. Absolutnie tak. Ja się cieszę, że wiele gwiazd, które zaufało mi, które do mnie przychodzi, mówią o tym otwarcie, że to nie jest wstyd właśnie dbać o siebie i fajnie, że jest taki lekarz jak dr Gojdź, który naturalnie dba o wygląd tych osób.
Oto jest doktor Gojdź, prawie jak doktor Dre polskiej medycyny <laughs> estetycznej. Dzisiaj dla Państwa rymował, a piękne, zadbane gwiazdy już czekają na spotkanie z Państwem. Między innymi Magda Różczka, Ania Lewandowska i długowłosa nimfa w skórze, której imienia nie znamy, ale pewnie nam się za chwilę przedstawi.
To jest on.
Ja wiem. To Jurek Owsiak.